Orędzie czterysta czwarte. Sanktuarium w Tindari, Sycylia, czternastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Uroczystość zesłania Ducha Świętego. Ogromny czerwony smok. Najmilsi synowie, adorujecie dziś i wzywacie Ducha Świętego, który zstąpił w dniu Pięćdziesiątnicy na apostołów i uczniów zjednoczonych ze mną w jerozolimskim wieczerniku. Wzywacie go obecnie z ufnością i wytrwałością, zjednoczeni ze mną w wieczernikach modlitwy, które rozszerzyły się już we wszystkich częściach świata. Za pośrednictwem mego kapłańskiego ruchu maryjnego zapraszam dziś wszystkie dzieci Kościoła do zgromadzenia się w stałym wieczerniku modlitwy ze mną, waszą niebieską mamą. Zapraszam wszystkich biskupów, kapłanów, osoby zakonne i wiernych. Moje niepokalane serce jest miejscem nowego wieczernika, duchowego i powszechnego. Powinniście wejść do tego wieczernika przez wasz akt poświęcenia się, którym na zawsze powierzycie mi siebie, abym mogła połączyć mój głos z waszymi głosami dla wyproszenia daru drugiej pięćdziesiątnicy dla Kościoła i dla całej ludzkości. Jedynie Duch Pański może doprowadzić ludzkość do doskonałego uwielbienia Boga. Tylko Duch Pański może odnowić Kościół wspaniałością swej jedności i świętości. Jedynie Duch Pański może pokonać moc i zwycięską siłę ogromnego czerwonego smoka, który w waszym wieku rozszalał się wszędzie w straszliwy sposób, aby zwieść i oszukać całą ludzkość. Ogromny czerwony smok to ateistyczny komunizm, który wszędzie rozszerzył błąd negacji i uporczywego odrzucania Boga. Ogromny czerwony smok to marksistowski ateizm. Ukazuje się on z dziesięcioma rogami, to znaczy z mocą swych środków przekazu, aby doprowadzić ludzkość do nieposłuszeństwa dziesięciu przykazaniom Bożym. Smok ma siedem głów, a każda nosi diadem, znak potęgi i władzy królewskiej. Jego ukoronowane głowy oznaczają narody, w których ateistyczny komunizm osiadł i panuje poprzez swoją ideologiczną, polityczną i wojskową potęgę.
Ogrom smoka ukazuje jasno wielki obszar ziemi znajdującej się pod absolutną władzą komunistycznego ateizmu. Smok jest czerwony, ponieważ poprzez wojny i przelewanie krwi dokonuje swych licznych podbojów. Ogromnemu czerwonemu smokowi udało się w tych latach zdobyć ludzkość dla błędu ateizmu teoretycznego i praktycznego, który zwiódł obecnie wszystkie narody ziemi. Udało mu się w ten sposób zbudować nową cywilizację bez Boga, materialistyczną, egoistyczną, hedonistyczną, wyjałowioną, chłodną, noszącą w sobie ziarno zepsucia i śmierci. Diabelskie zadanie ogromnego czerwonego smoka polega na wyrywaniu całej ludzkości spod władzy Boga. Odciąga on ją od uwielbiania Trójcy Przenajświętszej i od realizowania w pełni planu Ojca, który przez Syna urzeczywistnia go dla swojej chwały. Pan przyobległ mnie swoją światłością, a Duch Święty swoją boską mocą. Dzięki temu ukazuję się jako wielki znak na niebie, niewiasta obleczona w słońce. Powierzone mi zostało zadanie wyrwania ludzkości spod władzy ogromnego czerwonego smoka i doprowadzenia jej całej do doskonałego uwielbiania Przenajświętszej Trójcy. Dlatego też wszędzie na świecie formuję zastęp złożony z moich najmniejszych dzieci. Proszę je o poświęcenie się mojemu niepokalanemu sercu. Przez wiarę i miłość prowadzę je do życia jedynie dla chwały Bożej. Ja sama pielęgnuję je zazdrośnie w moim niebiańskim ogrodzie. Każdego dnia staję w akcie głębokiej adoracji przed tronem mojego Pana. Otwieram złotą bramę mego niepokalanego serca i w swoich ramionach składam w ofierze wszystkie dzieci, mówiąc: Przenajświętsza i Boska Trójco, w chwili powszechnego odrzucania Ciebie przynoszę Ci daninę mojego macierzyńskiego wynagrodzenia, wszystkie moje małe dzieci, które codziennie formuję dla Twojej największej chwały. Dzięki temu również dziś Pan otrzymuje doskonałe uwielbienie z ust dzieci i niemowląt.